Witam w mojej kuchni, w której zrobimy dzisiaj zupę brukselkową. Ja wiem, nie każdy lubi brukselkę, ale my lubimy jej smak. Będziemy potrzebować około 500 gramów skrzydełek z kurczaka, około 700 gramów brukselki, waga już po oczyszczeniu, jedna cebula, u mnie jest pół cebuli, bo była bardzo duża, jedna mała pietruszka, 3-4 marchewki, to w zależności od wielkości, 4-5 ziemniaków, też w zależności od wielkości. Ja obrałam 4 ziemniaki i w trakcie zobaczę. Możliwe, że dokroję jeszcze jeden. Sól, pieprz do smaku, posiekany koper, słodka śmietana do zabielenia zupy. Może być kwaśna, ale trzeba ją wcześniej zahartować, żeby nie zważyła Wam się w gorącej zupie. I opcjonalnie 1-2 łyżki mąki plus woda do zagęszczenia. Ja pod koniec gotowania zobaczę. Może zagęszczę, może nie. Zróbcie to według swojego uznania. I 1 łyżka masła do smażenia. Może być masło klarowane. Aby zupka nam się już gotowała, nie traciliśmy czasu przy krojeniu, to do 5-litrowego garnka wlałam wodę, wrzucam już umyte i wyczyszczone skrzydełka. I ja jeszcze, moi drodzy, dodam soli. I gotujemy. No i bierzemy się za przygotowanie. Ja cebulę kroję w kostkę. Cebula już jest pokrojona i odkładam ją na bok. I pokroję brukselkę. Właściwie to tak. Część brukselki, a to odłożę na bok. Część brukselki to w tej mniejszej zostawię w całości, ale taką dużą, bardzo dużą przekroję na pół. Ona się wtedy trochę niektóra rozgotuje i doda fajny smaczek w zupie. Ale tak jak ta mała jest i ta dodaję w całości. I teraz tak, brukselka już jest pokrojona i teraz pokroimy ziemniaczki. Ja ziemniaki kroję w kostkę. Myślę, że tych ziemniaków tyle starczy, dlatego że brukselki jest sporo i ona już z samej brukselki będzie dosyć gęsta.
I ziemniaki również obrane. Jeszcze została nam marchewka i pietruszka. Pietruszkę często ścieram na tarce jarzynowej, na grubych oczkach, ale dzisiaj ją pokroję w takie kawałki. No i marchewkę jeszcze pokroimy. Ja marchewkę pokroję w pół talarki, ale możecie również pokroić ją w kostkę lub zetrzeć na grubych oczkach tarki jarzynowej. Na patelnię rzuciłam taką kopiastą łyżkę masła. Gdybyście mieli masło klarowane, to by było jeszcze lepsze, bo wtedy nie trzeba było uważać, żeby się nie przypaliło. I musimy masło rozgrzać. Teraz na masełko wrzucam cebulę. Teraz musimy uważać, żeby cebulka się nie przypaliła, a ładnie zeszkliła. Cebulka już jest lekko zeszklona. I dodam teraz marchewkę i pietruszkę. I jeszcze to razem podsmażcie chwilkę. Jak widzicie, marchewka z cebulką i z pietruszką już jest przysmażona i wyłączyłam, odstawiłam na bok. A w garnku gotuje się wywar. I dlatego ja nie dodawałam innych przypraw, bo robi się szum, który ściągnę. I jakbym dodała pieprz czy inne przyprawy, to by one się wyciągnęły razem z szumem. A tak szum ten najgorszy taki ściągnę, a już resztę nie będę. I dodam do tego przysmażone warzywa, czyli cebulkę, pietruszkę i marchewkę. I będę to gotowała na średnim ogniu około pół godziny. Zupka się pięknie gotuje. U mnie się trochę dłużej niż pół godziny gotowała. Myślę, że niecałą godzinę. I teraz przerzucę do tego przygotowaną brukselkę i podgotuję ją około 10, może 15 minut. 10-15 minut od momentu zagotowania. I teraz, kochani, wyciągam skrzydełka, bo one już są miękkie. I jak dłużej je podgotujemy, to one zaczną się rozpadać i będą takie wszystko w tej zupie. I skóra będzie, a my nie bardzo lubimy ze skórą. Ja to często albo wyczyszczam ze skóry, czyszczę ze skóry, albo zjada się tak na talerzu obok. I też wyczyszczam ze skóry.
I teraz dodaję do tego ziemniaki. Myślę, że więcej ziemniaków nie będę dodawała. I doleję do tego gorącej, przygotowanej wody. I teraz podgotujemy. O, tu jeszcze jedno skrzydełko się znalazło. Gdzieś się schowało mi, o widzicie? I ono się już rozpada. Jeszcze przemieszam. Nie, chyba już teraz nie ma. I teraz to będziemy gotować do miękkości ziemniaków. Moje ziemniaki bardzo szybko się gotują, więc to nie potrwa dłużej niż myślę 10 minut. I kochani, już zupka jest gotowa. Ziemniaczki są miękkie. Popróbowałam. Gęstość też, ale ja trochę jednak zagęszczę. Rozrobiłam tutaj trochę z 2 łyżki mąki w wodzie. Ach, za dużo trochę, bo nie chcę, żeby była taka mocno zawiesista zupa. I to chwilkę podgotuję, żeby mąka straciła surowy smak i żeby się zagęściło. I zaraz wracam, będziemy doprawiać. To się jeszcze będzie gotowało, a my doprawimy. Do smaku solą, pieprzem. Jeżeli chcecie, żeby było trochę kwaśniejsze, można dodać odrobinę przecieru pomidorowego. Można dodać również sos sojowy. No i kochani, zupkę już ja wyłączę. Teraz dodam słodkiej śmietany, może być 30%, to kilka łyżek, może z 2 łyżki. Jeżeli będziecie robić z kwaśną, to taką śmietanę trzeba najpierw zahartować. Czyli wlewacie kilka łyżek kwaśnej śmietany do kubeczka czy do jakiejś szklanki i dodajecie po jednej łyżce gorącej zupy. I bardzo energicznie mieszacie następną łyżkę po jednej łyżce, następną łyżkę, aż się ociepli i wtedy jak będzie śmietana już dobrze ciepła, no to wtedy dodacie ją do zupy i ona się wtedy Wam nie zważy. Dodam jeszcze odrobinę śmietany. U mnie jest taka bardzo cienka śmietana. Mówiąc cienka, miałam na myśli, że nie jest tłusta. I dodaję teraz kopru, garść, dużą garść kopru. I moi drodzy, zapomniałam, że ja mam jeszcze mrożony lubczyk. I też wrzucę tak odrobinę.
Pycha, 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 pycha. Ale ja jeszcze dodam odrobinę lubczyku. O, taki kawałeczek zamrożonego. Bo mam lubczyk mrożony. Mrożony jest lepszy od tego kupionego suszonego, bo on według mnie w ogóle nie ma smaku. Zupa dla smakoszy brukselki gotowa i można zajadać. Dziękuję bardzo, że obejrzeliście film do końca. Jeśli spodobał Wam się film, to proszę o pozostawienie łapki w górze. Zapraszam do wypróbowania i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!